Witamy Państwa serdecznie na bazie numer jeden. Dzisiaj mamy dwie osoby do oczyszczenia. No trochę dzisiaj więcej pracy mamy. Porobimy troszeczkę. Zapraszamy. jedenaście cywilizacji przybyło przyglądać się oczyszczaniu człowieka i zaczynamy. Zapraszamy. Ewa Magdalena, hasło Niezapominajka i Angelika Aneta, hasło Samanta. Zapraszamy pierwszą, Ewa Magdalena. Simona już przekazała wizerunek. Jest Ewa, E B A, Zweite, M A G, D A L, E N A.
E W A M A G D A L E N A. Das ist ein orange-grüner Planet.
Pomarańczowo-zielona planeta się ukazała.
Da ist eine Zivilisation.
Jedna cywilizacja zamieszkuje.
Der ist positiv, negativ, neutral.
No tam jest wszystko pozytywne, negatywne, neutralne.
Und von unserer Galaxis sind das siebzehn weitere.
siedemnaście galaktyk oddziela tą planetę od drogi mlecznej. Jest na stole kryształowym. Przyjęła zaproszenie i zaczynają.
Der Kristalltisch, der ist circa ein Viertelsgeschwächt.
No, podniszczona ochrona spłynęła już z tej istoty i teraz od głowy prawa strona zaczynają.
Auf der rechten Seite ist ein runder Chip.
Okrągły chip, chip po prawej stronie mózgu ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma.
Der hat mit Stress und Problemen zu tun.
Jak się włącza, stwarza sytuacje stresowe i problemy.
Dann ist ein runder Chip da, der ist nicht aktiv.
Okrągły chip ściągnięty, nie jest aktywny.
Ein quadratischer Chip, der probiert sich gerade anzuschalten und der soll dann die Genetikfehler unterstützen.
Kwadratowy chip ściągnięty. Program zaczął się włączać. Niszczy genetykę.
Auf der anderen Seite ist ein runder Chip, der ist nicht aktiv.
Okrągły chip po lewej stronie mózgu ściągnięty, nie jest aktywny.
Ein dreieckiger Chip, der ist auch nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty, nie jest aktywny.
Mhm. Noch ein runder Chip, der probiert sich gerade anzuschalten und es soll halt Schmerzen verstärken.
Okrągły chip ściągnięty. Program zaczął się włączać. No i e, tworzy bóle cielesne.
Das war's, die Ohren sind frei.
Na uszach nie ma nic.
Unter der Augen liegen zwei Tierchen.
Dwa mm, ślimakowate stwory pod oczami ściągają.
Und die, ähm, also geben Toxine ab und die sollen dann sowieso Augenränder verursachen.
I te toksyny... He?
So, äh, so Augenränder, so, also die reingehen.
Augenbrennen. A, i te toksyny tworzą y, y, te pod oczami, y, no, y, ściemniają, ściemniają skórę pod oczami, o.
Okay, Hat jetzt wieder so Pads drauf.
Rafael oczyścił po toksynach i założył y, kompresy na oczy do regeneracji.
Mund ist frei.
Na jama ustna nie ma nic.
Nacken, das ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z karku ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Schultern, auf der rechten Seite ist ein quadratischer Chip.
Kwadratowy chip y, z ramiona po prawej stronie ściągnięty.
Der schaltet immer wieder aus und an und das soll dann halt den Nacken-Schulterbereich verspannen.
Program ruchomy ma. I zakwasza muskuły na plecach.
Äh, von Schultern bis zu Finger ist nichts.
Na rękach nie ma nic, są na organach.
Herz ist frei, Lunge ist frei, Leber ist frei.
Na sercu nie ma nic. Na płucach nie ma nic. Na wątrobie nie ma nic.
Auf dem Magen liegt ein runder Chip,
Okrągły chip na żołądku ściągnięty.
der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Gedärme sind frei, Nieren sind frei, Blase ist frei, Gebärmutter ist frei.
Na jelitach nie ma nic. Na nerkach nie ma nic. Na pęcherzu nie ma nic. Na, pe na macicy nie ma nic.
Hüfte, auf der rechten Seite ist noch ein ovaler Chip,
Owalny chip z prawej strony yy, biodra ściągnięty.
der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Oberschenkel sind frei, Knie sind frei, bis runter zu den Fußzehen ist auch frei.
Są na nogach. Na kolanach nie ma nic. Do stóp zjechali, nie ma nic.
So, Raphael schaut nochmal drüber, nimmt diese Pelze.
Rafael ściąga kompresy z oczu i w powiększeniu przegląd jeszcze raz.
Okay, er hat nichts mehr gefunden.
Pościągane, nie ma nic. Teraz aura jest sprawdzana.
Okay, die Aura, <clears throat> die ist von außen und innen gleichmäßig geschwächt.
No, zniszczona z obu stron aura i złota energia teraz odnawia aurę.
Okay, jetzt ist sie wieder komplett, die Aura.
Zrobiona, skompletowana. Ochrona planetarna teraz owija tą istotę.
Okay, jetzt hat er wieder den Planetenschutz. Er ist sich aufgestanden, <laughs>
Zeskoczyła z lekkością sobie ze stołu kryształowego i podchodzi do każdego osobno.
kam auf einen zu, hat alle nacheinander umarmt und bedankt sich total.
Bierze w ramiona po kolei i składa podziękowania. Bardzo szczęśliwa, bardzo radosna istota.
Ja, und jetzt verabschiedet sie sich und der Kopie kommt und sie ist weg.
Żegna się. I kopia odebrała zjazd do ciała, połączenie się. Cieszymy się, następna istota jest wolna od pro-, z programów i też już wolność odzyskała. Bardzo się cieszymy. E, następna jest Angelika Aneta. A N G
A N G E L I K A.
E L I K A. Zweite.
Mhm.
Aneta.
A N E T A.
N E T A.
Okay. Gut, das sind verschiedene Rottöne dieser Planet.
W różnych odcieniach czerwieni planeta się ukazała.
Der ist positiv.
Pozytywna planeta.
Da ist eine Zivilisation.
Jedna cywilizacja zamieszkuje.
Und von unserer Galaxis.
Und welche ist es? Pozytyw oder?
Positiv, nur positiv. <laughs>
Pozytywna planeta, pozytywna, bo nie dosłyszałem.
Okay. Und von unserer Galaxis sind das neunzehn Teilchen.
dziewiętnaście galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej i jest na stole kryształowym. Zaczynaj.
Der Kristalltisch ist noch ganz, ganz wenig geschwächt.
Troszeczkę podniszczona ochrona spłynęła z tej istoty.
Okay. Am Kopf auf der rechten Seite ist ein runder Chip.
Okrągły chip po prawej stronie mózgu ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Program zaczął się włączać.
Der hat dann mit Stress und Problemen zu Dann ist noch ein dreieckiger Chip da, der ist nicht aktiv.
Też stres i problemy tworzy ten program. Trójkąt ściągnięty nie jest aktywny.
Auf der anderen Seite ist ein ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Owalny chip po lewej stronie mózgu ściągnięty nie jest aktywny.
Ein quadratischer, der probiert sich gerade anzuschalten.
Kwadratowy chip zaczął się włączać, ściągnięty.
Und das soll dann halt, wenn der Körperschmerzen hat, die verstärken.
No i zwiększa bóle cielesne ten program.
Das war's am Kopf. Die Ohren sind frei, die Augen sind frei.
Na uszach nie ma nic. Na oczach nie ma nic.
Auf dem Gaumen liegt ein kleiner runder Chip,
Mały okrągły chip z podniebienia ściągnięty.
der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Zwischen den Wirbel liegt ein ovaler Chip, der ist auch nicht aktiv.
Owalny chip z karku ściągnięty. Nie jest aktywny.
Schultern sind frei, bis runter zu den Fingern ist auch frei.
Na ramionach nie ma nic. Na rękach nie ma nic. Są na organach.
Herz ist frei, Lunge ist frei, Leber ist frei, Magen ist frei, Gedärme sind frei,
Na sercu nie ma nic. Na płucach nie ma nic. Na wątrobie nie ma nic. Na żołądku nie ma nic. Na mm, jelitach nie ma nic.
Nieren sind frei, Blase, da ist ein quadratischer Chip,
Na nerkach nie ma nic. Kwadratowy chip z pęcherza ściągnięty.
der ist nicht aktiv, Gebärmutter ist frei, Hüfte ist frei,
Nie jest aktywny. Na macicy nie ma nic. Na biodrach nie ma nic.
Knie sind frei, bis runter zu den Fußzehen.
Są na nogach.
Auf der linken Seite ist noch ein kleiner runder Chip,
Mały, okrągły chip z lewej stopy ściągnięty.
der probiert sich auch gerade anzuschalten.
Też program zaczął się włączać.
Und das soll halt, ja.
Stwarza boleści stóp.
Gut, Raphael schaut noch mal drüber.
I Rafael robi przegląd jeszcze raz, dogłębny.
Er hat nichts mehr gefunden.
Czysto pościągany.
Ja, die Aura, die hat ja ein wenig den Glanz verloren.
I aura jest sprawdzana. Aura jest w porządku, tylko połysk straciła, no przez te chipy. I już złota energia odtworzyła pięknie aurę, świeci.
Okay. Jetzt wird wieder der Glanz aufgebaut. Okay, jetzt hat sie wieder ihren Planetenschutz.
I ochrona planetarna owija tą istotę. Zobaczymy.
<laughs> Sie ist total aufgewühlt, also so richtig hibbelig.
No, jest bardzo emocjonalna. Usiadła sobie na stole, pełno emocji w sobie ma.
Ja, jetzt tut sie gerade ein bisschen beruhigen.
I Wezius rozmawia z nią, przekazuje informacje, uspokaja,
Ja, jetzt bedankt sie sich gerade bei allen. Ja.
składa wszystkim podziękowania, żegna się.
Jetzt verabschiedet sie sich und die Kopie kommt und ist.
I już kopia odebrała zjazd do ciała. Cieszymy się, piękna istota następna, wolna od programów, kochani. Za chwilę mam następną grupę Namaste. Zostańcie zdrowi.